Siema. Jesteśmy na tym stawku znowu. Co ostatnio szpaki tu łowiłem, ale tym razem na bellyboata. Zobaczymy, czy się da na bellyboacie tutaj połowić. O, a więc odpływamy. Trzeba się teraz nauczyć tym sterować, bo nie wiedzieć, jak to się robi. Robić. Nie wiem, jak to się robi. Chyba tylko tak o. Ale nie wiem. Pierwszy raz na bellyboacie pływam. Trzeba po prostu płynąć przed siebie. <laughs> Jak na razie. Nie wiem. Próbujemy. Więc pierwszy rzut. Wędka trochę za długa, jak na bellyboata, ale Jezu, jak się tym obraca. Co ja tu robię? Co tu się dzieje? W tą stronę, no. Pierwszy rzut gdzieś tam. Na razie obrzucam tą wodę normalną. To normalnie bym obrzucał, a potem lecę gdzieś tam w trzcinę. Więc mamy tutaj, powiedzmy, nawet tak obłowione całe tutaj to miejsce, które mogłem obłowić normalnie z brzegu. Jesteśmy tutaj już z tej drugiej strony i teraz trzeba tylko zacząć rzucać. O, właśnie tak.
Dobra, trzeba zmienić tego kanibala, bo on jest na ten stawek za duży po prostu. I no. Tutaj szczupaki wolą atakować małe przynęty. Tak do 12 cm. Dobra, teraz co wybrać? Założony. Lecimy dalej. Dobra, myślę, że najzwyczajniejszy w świecie Fatty po prostu. Tutaj będzie super. Czekaj. Nie, myślałem, że coś było. A to patyczek. Patyczek. Zwany. Zwany długi patyczek. O kurde, ale długi. On ma z 2 metry. Jak się go całego rozłoży. Płynie. Popłynął. Był, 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 był. Był szczupak. Był. Był. Kurde. Był szczupak. Chyba tego nie widać, ale jest rozcięta. I do tego po prostu walnął mocno. Było czuć. Nie, no jest rozcięta. Tu jest jedno rozcięcie. Takie rozcięcie. Jest porozcinana trochę. Czyli był pierwszy. Chyba się niestety ukuł. Ale oby nie. Oby nie.
Rzucam dalej. Mam do was pytanie takie, bo jak nagrywam tak z bellyboata, bardziej dopiero zaczynam nagrywać, ale jak tak będę teraz nagrywać z bellyboata, częściej pewnie, to może bym zainwestował w kamerę na głowę, bo z kamery na klatkę słabo widać. Dlatego napiszcie, czy byście chcieli, żebym zainwestował w kamerę na głowę. Bo myślę, że to by było fajne rozwiązanie właśnie na bellyboata. O, i jeszcze ten. Płyniemy po tą obrotówkę, co ostatnim razem straciłem. Bo leży na tym krzaczku. Se przypomniałem o niej. To popłyniemy po nią od razu. A więc jestem w tym krzaczku, na którym straciłem tą obrotówkę. I ją nawet widać już. Właśnie jest o tutaj. A więc obrotówa odzyskana. Trzeba będzie tutaj trochę ją, nie wiem, hak zmienić, znaczy kotwicę, bo jest strasznie zardzewiała. I ten fluorokarbon wygląda trochę dziwnie. Taki zielony się zrobił. Dziwne. Ale obrotówka odzyskana. Znalazłem tam jakieś wejście. Tu wszędzie są trzciny, a tutaj jest jakieś wejście. Płyniemy tam. Dobra, a więc spróbujmy tu rzucić. Jest takie fajne miejsce, trzeba tu rzucić. Jakoś. Drobnica uciekła. Ciężko tu będzie rzucić. To jest płytko, nie chcę tam za blisko podpływać aż. Tak. Pewnie już wszystko spłoszyłem. Ale fajne miejsce. Tam jest. Spróbuję chociaż raz tam rzucić. Ta jedna trzcina przeszkadza. Jedna walona trzcina. Dobra, dwa rzuty.
Niby wydaje się, że tam jest łatwo rzucić, ale wcale tak nie jest. Ogonek się zawinął. Dobra. I tak o jeszcze. No dobra. Płyniemy dalej. Teraz będziemy sobie tam płynąć, gdzieś w tamtą. Tamta cała strona z tyłu już jest obłowiona. Dlatego teraz cała tamta. Znaczy nie wiem, czy cała, czy co. Dzisiaj tylko tak dla zobaczenia, jak się pływa na tym bellyboacie. Dzisiaj bez presji w ogóle. Fajnie by było, jakby coś złowić, ale bez żadnej presji. Tylko dzisiaj spokój. Jak na razie nic. Nie wiem, ile jeszcze mam do końca łowienia, bo myślę, że tego 20 i 20, no 20. Myślę, że będę się zbierał, bo już będzie ciemno. Prawie że. To coś takiego 20 i myślę, że koniec łowienia. Ale jeszcze zobaczymy. Niestety plątanina taka. Zobaczymy, co się da zrobić z nią. Ale pewnie nic, trzeba zmienić, zawiązać od nowa zestaw. Dobra, udało się jakoś przełożyć przez wszystkie przelotki plecionkę. I teraz trzeba tylko dowiązać przypon. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że przez wszystkie przelotki przełożyłem, że przez wszystkie przelotki przełożyłem plecionkę, ale i tak kołowrotek zmoczyłem trochę. Niby tylko coś takiego, mała plątaninka, a tyle plecionki poszło. No niestety, o kołek. Jestem przy brzegu, ała, ała. Jestem przy brzegu już. Mnie ściągnęło mocno. Prądy morskie. Jestem przy brzegu. Dobra. Zmiana. Kolejna. Z tego Fatiego. Jednak on jest taki może nie za ciemny. Tam kusole łowią jakieś płotki. Łowią płotki giganty.
A ja myślę na co zmienić. Może na coś takiego. Albo na Sandrę. Może na taką Sandrę zmytą trochę. Tu się zmyło. Ta Sandra była fajna, bo na nią branie już miałem w Polsce. I fajna jest. Coś takiego. Sandra. Dobra, a więc na dzisiaj ja już kończę łowić, bo jeszcze trzeba bellyboata wysuszyć, żeby go do auta włożyć, bo nie mam na niego tego. A więc kończę już łowienie. Trzeba wyjść z bellyboata, trzeba go trochę obsuszyć i lecimy do domu. Tutaj dwóch kłusowników jeszcze.
Panie, płyń stąd, ryby płoszysz.
Kłusownicy dwa tu łowią karasie na spławik.
No weź, bo mi wpływasz w żyłkę.
Jestem metr od twojej żyłki, nie zrę się. Dobra, a więc tym pięknym... Kamoniu jeden. A więc tym pięknym widokiem dwóch Januszy kończymy dzisiejsze połowy. Ba pa.